Siemka, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku znowu sztuczka. Mam tutaj zwykłą talię kart. Wybierz sobie jakąś kartę. Na przykład, nie wiem, na przykład tą. Widzisz ją? Pamiętasz? No dobra, ja jej nie widzę. Kładę ją tutaj. Przełożę. I teraz patrz. O. Dwójka trefl. Czy to twoja karta? Nie, prawda? No właśnie. Ale może ta dwójka coś znaczy. Teraz patrz. Raz, dwa. Druga karta. To twoja karta, prawda? Dama pik. Dziękuję za obejrzenie tego triku. Do zobaczenia.